Grabarz.
Siedem,
trzydzieści osiem lat kopie groby.
cztery miesiące.
Ledwo skończył podstawówkę. Myśleli, że prosty. Ale on czyta.
Jest pan grabarzem. Proszę wracać do pracy.
Siedem osób z jednego domu opieki. Cztery miesiące.
Siostra Agata była przy nim do końca.
Poszedł na policję. Wyśmiali go, więc sam szukał.
Zawsze on.
Siedem ksiąg kondolencyjnych.
Osiem zgonów.
Jedna pielęgniarka przy każdej śmierci.
Przy każdym była.
Niech pan kopie groby i nic więcej, bo może pan skończyć w jednym.
Znalazł dokumenty. Morfina, coraz wyższe dawki. Osiem zgonów, osiem zabójstw.
Morfina, pięć, dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, Boże!
Aresztowali ją. Rodziny znalazły go na cmentarzu.
Ona ich zabijała.
Bo patrzę.
Dziękuję za prawdę, powiedział tylko.
Liczę. Pan powiedział, jestem tylko grabarzem, ale grabarze widzą.
Ja patrzyłem. Nikt inny nie patrzył. Tylko pan.
Siostra, siostra Agata Kowalska, jest pani aresztowana pod...
Dalej pracuje. Dalej liczy.
Pod zarzutem ośmiu zabójstw.
Bo ktoś musi.
Pan dał nam prawdę.
Ja tylko patrzyłem.
Nikt inny nie patrzył. Tylko pan.
Spokojnie śpijcie. Patrzę.